Pan przemówił do Jonasza po raz drugi tymi słowami: Wstań, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i głoś jej upomnienie, które ja ci zlecam. Jonasz wstał i poszedł do Niniwy, jak Pan powiedział. Niniwa była miastem bardzo rozległym na 3 dni drogi. Począł więc Jonasz iść przez miasto jeden dzień drogi i wołał i głosił: Jeszcze 40 dni, a Niniwa zostanie zburzona. I uwierzyli mieszkańcy Niniwy Bogu, ogłosili post i oblekli się w wory od największego do najmniejszego. Doszła ta sprawa do króla Niniwy, wstał więc z tronu, zdjął z siebie płaszcz, oblókł się w wór i siadł na popiele. Z rozkazu króla i jego dostojników zarządzono, ogłoszono w Niniwie to, co następuje. Ludzie i zwierzęta, bydło i trzoda niech nic nie jedzą, niech się nie pasą i wody nie piją. Niech obloką się w wory, niech żarliwie wołają do Boga, niech każdy odwróci się od swego złego postępowania i od nieprawości, którą popełnia swoimi rękami. Kto wie, może się odwróci i ulituje Bóg, odstąpi od zapalczywości swego gniewu, a nie zginiemy. Zobaczył Bóg czyny ich, że odwrócili się od swojego złego postępowania i ulitował się Bóg i nie zesłał niedoli, którą im zagroził. Dzisiejsza Ewangelia. Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić: to plemię jest plemieniem przewrotnym, żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz był znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona przybyła z krańców ziemi słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Przedwczoraj był temat jałmużny, czyli relacji do drugiego człowieka. Wczoraj był temat modlitwy, relacji do Pana Boga. Dziś temat postu, czyli pokuty, postu, czyli własnej formacji, pracy nad sobą, zmiany swojego postępowania. Modlitwa, post, jałmużna. Trzy poziomy, na których powinniśmy przeżywać Wielki Post. I dziś pokuta. Pokuta, post to jest coś ze sobą związane. Post jest wyrazem pokuty, dlatego pościmy na przykład w piątek, bo to jest dzień pokutny. Dlatego pościmy w czasie Wielkiego Postu, bo to są dni pokuty. Jak my pokutujemy, jak przeżywamy ten Wielki Post, który już tydzień trwa? Spróbujmy zastanowić się nad tematem właśnie pokuty. Temat, myślę, że trudny, temat, od którego czasem uciekamy, temat, z którym czasem trudno jest nam się zmierzyć. Pokuta, czyli zmiana swojego myślenia i zmiana swojego postępowania. Pokuta, jak widzimy w przypadku Niniwy, to najpierw jest uświadomienie sobie swojego grzechu. Tak, popełniam grzech. Tak, jestem zły. Tak, żałuję za to. Tak, chcę się zmienić.
I na przykład wiemy o tym, że ludzie, którzy są w jakimś uzależnieniu, żeby podjąć jakąś terapię, jakoś coś zmieniać w sobie, co jest najtrudniejsze chyba, ten pierwszy krok, muszą się przyznać do tego, że mają z tym problem. Tak, jestem uzależniony. Tak, nie jestem w stanie sobie sam pomóc. Nie mogę żyć bez na przykład alkoholu, bez jakiegoś czegoś, od czego jestem uzależniony. I żeby udała się jakaś terapia, najpierw człowiek musi przyznać, uznać swój problem. I tak i my czasem nie umiemy uznać swojego problemu. Nawet czasami przychodzą ludzie do spowiedzi i mówią, tak, jestem człowiekiem grzesznym. Ale konkretnie co? A tego to już nie wiem, nic złego nie robię. Czasem mówimy, tak, jestem grzeszny, tak, wszyscy są grzeszni, ale w czym jestem grzeszny, co ja muszę zmienić, tego już nie widzimy. Nie zmienimy się, jeżeli nie zobaczymy konkretnie swojego grzechu. I też problem pokuty, przyznania swojego grzechu, jakiejś pracy nad sobą, to jest często problem zrzucania na innych. On jest grzeszny. Jak słyszę o tym, że ktoś ma z czymś problem, powinien nad sobą pracować, to często patrzę na drugiego. O, on tak, on tutaj tyle ma pychy w sobie, musi nad sobą pracować. A ten to ma tyle lenistwa w sobie, że musi nad sobą pracować. A ten to ciągle gada głupoty i obgaduje innych i plotkuje, powinien nad sobą pracować. A ja? Wszystko jest normalne. Muszę zobaczyć swój grzech. Słyszymy dzisiaj w tym wezwaniu króla Niniwy do ludzi, było takie słowo każdy. Niech każdy odwróci się od swojego złego postępowania i od nieprawości, którą popełnia swoimi rękami. Każdy. Każdy popełnia nieprawość swoimi rękami. Każdy powinien się nawrócić. Każdy potrzebuje nawrócenia. Bardzo ważne jest to słowo każdy, czyli ja. Ja teraz rozmyślając o Słowie Bożym, jak i zawsze słuchając Słowa Bożego, nie powinienem myśleć o tym, że ktoś inny. Słowo jest zawsze do mnie. Ja powinienem się zmienić. Ja muszę zobaczyć swój grzech. Ja muszę nazwać swoją wadę, swój problem. Jaki jest mój grzech? Niech każdy teraz pomyśli, jaki jest mój grzech, moja wada, z czym sobie nie radzę, nad czym powinienem popracować, co powinienem w sobie zmienić. Niesamowicie ważne jest to, żebyśmy się zobaczyli swój grzech, przyznali się i potem przeprosili. Pokuta to jest najpierw przeproszenie. Przepraszam Pana Boga, przepraszam drugiego człowieka. Tak, ja zawiniłem, przepraszam. Proszę mi wybaczyć. Panie Boże, wybacz mi. Ludzie, wybaczcie mi. I potem nie wystarczy tylko przyznać i poprosić, żeby ktoś mi przebaczył, ale trzeba też coś z tym zrobić. Tak jak nie wystarczy przyznać się do tego, na przykład ktoś przyzna się, ja jestem gruby i ta otyłość mi przeszkadza, no ale nic człowiek z tym nie robi i co z tego, że się przyznał?
Trzeba coś zacząć z tym robić. Trzeba coś robić, zmieniać swoje życie, zmieniać swoje postępowanie. Co ja robię, jeśli już widzę konkretnie, ten grzech jest moim grzechem głównym, nad tym muszę popracować. Co robię, żeby zmienić swoje postępowanie? Zwróćmy uwagę na mieszkańców Niniwy. Najpierw pierwsze wezwanie, pierwsze od czego zaczęli, to jest post. Król wstał z tronu, zdjął z siebie płaszcz, oblókł się w wór, siadł na popiele. I tak powiedział, żeby inni też robili. Nie jedli, nie pili, założyli na siebie wory pokutne, siedli w popiele, czyli rezygnacja, całkowita rezygnacja z jakiejś przyjemności, z jakiegoś komfortu. To jest pierwsze, co jest potrzebne, czyli w czymś siebie ograniczyć, z czegoś zrezygnować, zrezygnować z jakiejś przyjemności. To nawet nie jest złe, ale jest tylko jakimś moim kaprysem, moją przyjemnością. Nie, odkładam, nie chcę tego. Chcę zobaczyć, czy umiem bez tego żyć. Chcę pokazać, że jestem wolny od tego. Jest, nawet jak to są jakieś nie najgorsze rzeczy, czy jakieś słodycze, czy jakieś telefony, internety, telewizor, czy kosmetyki, czy cokolwiek. No, muszę znaleźć w sobie ten moment, gdzie to jest jakaś przyjemność, która jest absolutnie nieobowiązkowa dla mnie. Czy umiem żyć bez tego? Spróbować, odłożyć to. Tak jak ten król, który wstał z tronu, zdjął z siebie płaszcz, oblókł się w wór i siadł na popiele. Czy ja tak umiem? A później zmiana postępowania. Słyszymy, niech każdy odwróci się od swojego złego postępowania i od nieprawości, którą popełniał swoimi rękami. Czyli zmiana postępowania. Jeśli już trochę się wziąłem za siebie, w czymś się ograniczam, z czegoś rezygnuję, to jeszcze spróbuję popracować, żeby tego, co jest moim grzechem, nie było. Czyli jestem nerwowy, nie będę krzyczał na innych, będę spokojny. Jestem leniwy, wezmę się do pracy. Zbyt dużo gadam, trochę pomilczę. Każdy widzi swój grzech i pracuje nad tym. Stara się coś w sobie zmienić. Myślę, że to jest pierwsze pytanie dzisiaj, czy umiem się wyrzec czegoś, zrezygnować z czegoś, umartwić się. Czy jestem na tyle silny i na tyle wolny, że umiem zrezygnować z jakichś przyjemności? I spójrzmy jeszcze na Ewangelię, gdzie to, co pokazuje Jezus, że ludzie, którzy szli za Jezusem, często szli z taką intencją, z taką myślą, żeby zobaczyć jakiś cud, żeby coś przeżyć emocjonalnie, ale nie z taką myślą, żeby się nawracać, żeby się zmieniać. I Jezus pokazuje, jak Jonasz przyszedł do Niniwy, nie uczynił żadnego cudu. Oni mogli powiedzieć, ale potwierdź, że to, co mówisz, jest to rzeczywiście od Boga, z prawdą. Nie, oni uwierzyli na słowo.
Czy ja wierzę ludziom na słowo? Czy ja Bogu wierzę na słowo, Bożemu Słowu wierzę na słowo? Czy ja wierzę na słowo? Czy umiem wierzyć drugiemu człowiekowi? No pewnie, że czasem ludzie oszukują, że może trzeba jakoś sprawdzić, ale czasami to tak już zaszliśmy daleko, że w ogóle nawzajem sobie nie wierzymy. Jak coś człowiek powiedział, to wcale nie znaczy, że to jest prawda. Powinniśmy dążyć do tego, żeby bardziej sobie nawzajem wierzyć i ufać. Jak ten człowiek powiedział, no to ja myślę, że on raczej mnie nie oszukuje. Ale też w drugą stronę ja muszę też bardzo się starać, żeby kogoś nie oszukiwać. Jeśli ja nigdy nikogo nie oszukuję, jeśli nigdy nie kłamię, jeśli ja zawsze jestem uczciwy, to jeśli ja powiem słowo, wszyscy będą mi wierzyć. On nigdy nie oszukuje. On zawsze mówi prawdę. No to jeżeli tak powiedział, to znaczy, że tak jest. Musimy zacząć od tego, że będziemy się starali, żeby zawsze ludzie mogli nam wierzyć. Nie będę oszukiwał, nie będę kłamał, nie będę nieuczciwy, żeby zawsze ludzie mogli mi wierzyć. I ja też postaram się wierzyć innym, bo wtedy jak przyjdzie prorok Jonasz i powie nam, że za 40 dni twoje miasto już będzie zburzone, to ja uwierzę i coś z tym zrobię i zmienię się. I też powinniśmy to przyjąć jako takie wezwanie do pokuty. Może to też brzmi dzisiaj, jeszcze 40 dni, a twój kraj, a twój dom, a twoje miasto, twoja wioska zostanie zburzone. Bo zło rujnuje, zło niszczy. To, co odnawia, to, co buduje, to jest pokuta i to jest miłość. Czym będzie więcej dobra, miłości, czym bardziej będzie odwracanie się od zła, od grzechu, czym więcej ludzi się odwróci od zła, od grzechu, tym większe prawdopodobieństwo, że ten świat ocaleje. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Wczoraj w naszym kościele był kolejny koncert muzyki organowej i specjalnie dla was muzycy nagrali utwór, który na koniec posłuchajmy. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.